Cześć, witam na kanale infouprawa. Witam Was z rana w szklarni. Chciałbym nagrać filmik o błędnym podlewaniu pomidorów, ponieważ widziałem filmik, w którym stwierdzono, że podlewanie od góry jest błędem. Podlewanie rozsady od góry jest błędem. Więc ja tutaj chciałbym... Czekajcie. O, tak. Podlałem właśnie rozsadę pomidora od góry. No ja to podlewałem wczoraj też, więc tutaj ta rozsada ma mokro, ale w ramach filmu właśnie chciałem to zrobić. Bo zawsze tak robię. Zawsze tak robię, jeżeli chodzi o rozsadę w takim stanie. Przed przesadzeniem, przed pikowaniem. One już są tutaj gotowe, mają dwa liście właściwe. Niektóre trochę wybiegały, co nie jest tutaj niczym złym, ponieważ potem, no może dzisiaj mi się uda, posadzę te pomidory po liścienie, czyli tutaj, głębiej i będzie wszystko bardzo dobrze. I czym innym jest dla mnie podlewanie rozsady w takim stanie, a podlewanie już w, czekajcie, czekajcie, w takim. Tutaj mamy pomidory, które są z przeznaczeniem do szklarni. One już są ładnie rozrośnięte. No według mnie wy-, wyglądają bardzo, ale to bardzo dobrze. Mam też piękne papryki, które Wam zaraz pokażę. I ja te pomidory już po przesadzaniu, po pikowaniu podlewam tak, lejąc do tacki. Już wtedy nie podlewam tych pomidorów po górze, no bo jakby był taki, wiecie, mocny strumień, to te pomidory by tak ten, no to jest, powiem tak, akceptowalne, ale według mnie ja polecam lać później właśnie do tacki. I jak uważam, że błędne później po posadzeniu jest podlewanie pomidorów po liściach, bo może to sprzyjać chorobom grzybowym, może to się naprawdę źle skończyć. Jak będziecie często podlewali pomidory po liściach. Duża wilgoć, wilgotność, no to właśnie to sprzyja chorobom i pomidory mogą nawet paść. Tak tutaj w przypadku rozsady według mnie takiego zagrożenia nie ma. Papryki tak samo jak były mniejsze, no to podlewałem, wiecie, od góry, zanim przesadziłem je właśnie do tego większego pojemnika. Nie jest to według mnie błąd, no teraz nie podlewam od góry, tylko wlewam do, do tacki. I później, co ważne, to trzeba wylać, jeżeli te, te papryki, te pomidory i tak dalej się tego nie napiją, bo jak woda stoi już, to załóżmy, no kilka, bardziej kilkanaście godzin, to to już jest niekorzystne, bo ten korzeń nie może stać cały czas w wodzie. To jest według mnie wtedy bardzo duży błąd, że pozwalamy na to, żeby ta woda stała, bo to może się wtedy źle skończyć. No i ja robię tak, że jak rozsady, no w szczególności takich, gdzie nasionka są małe, no to na początku zraszam za pomocą opryskiwacza. Jak już to rośnie, tak jak już jest tam, właśnie te pomidorki były, no to już później podlewam konewką z sitkiem. Jak mamy tutaj rozsadę arbuza, no to nasionko tego arbuza jest już dosyć spore, więc ja nie męczę się, tak jak w przypadku choćby właśnie pomidorów, papryki, selera, nawet i pora, i nie zraszam tego, Nie zraszam tego, tego, tylko biorę po prostu właśnie konewkę z sitkiem i podlewam tak i jest wszystko dobrze, nic się nie stanie. Swoją drogą już, już pierwsze arbuzy mi zaczynają tutaj, zaczną zaraz wschodzić. Tu mam choćby rozsadę selera, też ją podlewam od góry. Można w tym przypadku teraz wlać od tacki do dołu i będzie bardzo dobrze. Jednak ja po prostu no, idę po najmniejszej linii oporu, biorę konewkę z sitkiem i podlewam wszystko od góry. Według mnie zwykle błędem by było podlewanie warzyw od góry bez sitka, bo to by mogło sprawić, że na przykład nasionko by się przemieściło, bo, bo to by mogło sprawić, że ta ziemia by się tak wgniotła, ten to by było niekorzystne. Ale z sitkiem to według mnie to jest bez problemu. Bo też na początku choćby te roślinki nie mają tak korzenia rozwiniętego i warto im dawać tą wodę tak, wiecie, w bardziej przystępny sposób, bo też by można było od dołu i też by się to napiło, ale ja wolę na początku od góry. Mógłbym podlewać teraz pomidorki od dołu i to by było bardzo dobre, nawet jeżeli te pomidorki by nie miały jeszcze liści właściwych, to już by było ok. Ale ja idę po najmniejszej linii oporu i podlewam po prostu od góry i no nic się nie stanie, czy to będziemy podlewali od dołu, czy to będziemy podlewali od góry. Ale kolejny według mnie błąd to jest podlewanie rozsad warzyw lodowatą wodą. To nie jest tak, że wiecie, że one padną, że coś im się takiego stanie, ten, ale według mnie to wpływa na gorszy wzrost rozsady. Podkreślam, ta rozsada nie padnie, ale to wpływa na gorszy jej wzrost, na gorszy rozwój, bo lepiej jak ta rozsada dostanie letnią wodę. Ja tak zawsze robię, zawsze w przypadku każdej rozsady. No niestety, idę i nalewam sobie letniej wody. No też dobrze by było, żeby ta woda była odstana, ale to nie jest takie aż tak wymagane. Po prostu nalewam sobie letniej wody, podlewam tym moje rozsady i to wpływa na nie bardzo pozytywnie. No ja mam akurat rozsady przy domu, więc to jest dla mnie bardzo łatwe nalać sobie letnią wodę. Jak miałem na ranczu, no to po prostu podgrzewałem sobie wodę w czajniku. Jeżeli nie macie takiej możliwości, to po prostu też zostawcie sobie na, na przykład w tunelu. Rano sobie zostawcie, żeby ta woda się nagrzała i pod wieczór tą wodą podlejcie. I to będzie dużo lepiej niż będziecie podlewali od razu lodowatą wodą, bo to według mnie trochę spowalnia wzrost tych rozsad. Jeszcze Wam powiem, że jak ta woda stoi w tej tacce przez te kilka, kilkanaście godzin, to to jest bardzo niekorzystne. Natomiast też niekorzystne jest przelewanie naszej rozsady, że wiecie, ta gleba jest cały czas taka bardzo, ale to bardzo mokra. Najlepiej, żeby była taka lekko wilgotna. I powiem Wam tak, to dziwnie zabrzmi teraz, ale no dużo osób chwali moje rozsady, się dziwi, czemu właśnie one tak pięknie wyglądają. Tutaj żadna z rozsad nie była w tym roku doświetlana. Miałem to robić, ale tego nie robiłem. Żadna z rozsad. One tutaj wyglądają pięknie. Ja mam rozsady pora, rozsady cebuli, selera i tak dalej. No i żadna z tych rozsad doświetlana nie była, ale ja używam różnych czynników, tak jak ta wodna zawiesina leonardytu po przesadzeniu choćby.
Po wysiewie to są te kwasy humusowe, ulmowe, fulwowe i, i huminy. Nie chcę o tym ciągle mówić, ale chodzi mi o to, że na przykład właśnie ta woda letnia do rozsad i niektóre różne zachowania, że nie podlewam, jak jest, wiecie, taki ukrop, tylko albo z rana, albo pod wieczór. To wszystko takie małe czynniki wpływają na to, że to wygląda bardzo dobrze, że to rośnie bardzo dobrze. Oczywiście światło jest też bardzo ważne. Tutaj w szklarni ja mam, no świetne, ja to też tą szklarnię dogrzewam, więc to nie jest tak, że te pomidorki czy tam inne rozsady mają zimno. To też jest ważne, ale niezależnie czy te rozsady macie w domu, czy też macie w, nie wiem, właśnie w ogrzewanej szklarni, w ogrzewanym tunelu foliowym, czy potem też w nieogrzewanym, czy na przykład teraz też w nieogrzewanym, choćby cebulę, pora i tak dalej, bo to by wytrzymało. Pomidory i papryka, no według mnie jeszcze by było słabo. Natomiast niezależnie od tego, gdzie trzymacie rozsady, to właśnie to podlewanie choćby jest bardzo, ale to bardzo istotne. I jeszcze powiem co do tej letniej wody, to w późniejszym czasie to ja zwykle sobie nie zawracam aż tak tym głowy. To znaczy to mam choćby pomidora eksperymentalna uprawa, gdzie wysiałem go w styczniu już. No pierwszy raz mam szklarnię, to mówię, a zaszaleję i wiecie, dogrzewana to sobie popróbuję. I do tego pomidora, no to już nie musi być woda letnia. On już jest, wiecie, rozrośnięty, mu tam to nic nie szkodzi. Oczywiście lodowata woda to też by było tak sobie, ale to nie jest już aż tak ważne jak w przypadku produkcji rozsady, gdzie według mnie ta woda letnia jest, no jest istotna. Tutaj to też jest istotne, ale nie w aż tak właśnie dużym stopniu. Tutaj bardziej istotne jest to, żeby nie podlewać po liściach teraz, bo tak jak powiedziałem, w przypadku tej, tych małych rozsad, no to można, ale później szczególnie wiecie, jak już macie ten maj, czerwiec, lipiec, sierpień, no to po liściach podlewanie jest według mnie bardzo niekorzystne, ale w przypadku produkcji rozsady to podlewanie od góry nie ma aż takiego negatywnego wpływu. No jeżeli byście podlewali mocnym strumieniem wody, no to to by się wam, wiecie, zgniotło, to, to by było niekorzystne wtedy, ale wiecie, czy to z opryskiwacza, czy to właśnie z konewki z sitkiem, to problemu tutaj nie ma. Więc moje rozsady pięknie rosną, tutaj są z przeznaczeniem do szklarni, więc dlatego są takie już rozrośnięte, bo gdyby to były takie z przeznaczeniem do nieosłoniętego gruntu, to by były już zbyt duże, ale do szklarni ogrzewanej to bez problemu. Tutaj macie dopiero takie małe do nieosłoniętego gruntu. Tutaj widok z dalszej odległości mojej szklarni, tak to aktualnie wygląda. Cebule mają się teraz gorzej, bo one już wymagają tego, żeby je sadzić albo do większego pojemnika, albo do gruntu. I sadzenie do gruntu właśnie będzie miało miejsce. Przytnę te żółte końcówki i będzie bez problemu. Zobaczcie sobie, jaka gruba już tutaj jest ta cebula, jak ona pięknie będzie rosła. Liczę na takie cebule po pół kilograma masy. Z rozsady to jest odmiana Alisa Craig, odmiana Exhibition, takie, które rosną bardzo duże. Zobaczcie, no pięknie to wygląda od dołu, od góry, no już wiecie, no jest, jest tak żółto trochę, ale o, to sobie Jak uważam, że cięcie rozsady cebuli, to jeszcze tylko wam powiem, bo to wiadomo, że nie podlewanie, ale ten, że cięcie rozsady cebuli nie sprawi, że ona będzie no, większa. Cięcie rozsady pora sprawi, że ten por będzie grubszy. Tutaj wyniki miałem już bardzo podobne przy ciętej i nieciętej rozsadzie cebuli. Tak, no jak mam takie coś, no to to warto przyciąć właśnie trochę tutaj, tutaj i będzie bardzo dobrze. Te rozsady łapną, łapną po posadzeniu zaczną pięknie rosnąć. Zobaczcie sobie, piękne, piękne. Dziękuję Wam teraz za uwagę. Zachęcam jak zawsze do zakupu moich produktów. Tym mi bardzo pomagacie właśnie w tworzeniu tego wszystkiego. Mam teraz bardzo dobre promocje, największe promocje w historii z okazji dziesięciu lat kanału Infouprawa. Po moje książki, kalendarz i smyczki zapraszam na infouprawa kropka p l i na Allegro. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.